O, hej! Jeśli sądzisz, że Twój sklep internetowy może przechodzić modernizację raz na 5 lat, która sprowadza się do wymiany templatki z ThemeForest, to nie. Nie może. Dziś pogadamy o tym, dlaczego takie podejście do marki w kontekście SEO to zły pomysł i jak adaptować się do zmieniających się technologii wraz z upływem czasu. Ja nazywam się Adrian Pakulski, Ty jesteś na kanale SEO Paq Studio. Zaczynamy. Kiedy przygotowywałem się do tego materiału, wróciłem się do swojego pliku roboczego, w którym dzielę zadania na frontend i backend dla programistów. Od 10 maja 2018 roku do chwili opublikowania tego materiału na YouTube rozpisałem dla sklepów w mojej spółce w sumie 358 zadań, większych i mniejszych. Wśród nich są modernizacje widoków desktopowych, update'y above the fold dla urządzeń mobilnych, zmiany mechanik linkowania wewnętrznego, aktualizacja architektury, komunikatów, interakcji z użytkownikiem i tak naprawdę wszystkie te zadania to kropla w morzu potrzeb, bo jesteśmy ograniczeni w znacznej większości tych zadań albo finansowo, albo operacyjnie. W sumie wdrożonych, zrealizowanych zadań jest około 250, co oznacza, że nadal niezrealizowanych jest ponad 100, a ta lista nadal rośnie i teraz powiem Wam, że nie wyobrażam sobie scenariusza, w którym to jeden layout sklepu ma 2-3-letni cykl życia, bo nie dość, że uniemożliwia to adaptację do bieżących technologii, co ostatecznie prowadzi też do osłabienia konwersji, co z czasem doprowadza do sytuacji, w której to i tak przyjdzie zainwestować w końcu 10-15 tysięcy w modernizację. Mówię rzecz jasna o sklepach na silnikach open source'owych, bo SaaSy to zupełnie inna para kaloszy i tym nie będę się zajmował. W przypadku całkowitej wymiany layoutu rzeczy, które mogą pójść nie tak, jest całkiem sporo. Byliśmy i jesteśmy w tej chwili też obecni przy modernizacjach wielu e-commerce'ów i upilnowanie agencji, frontendowca, grafika, zwał jak zwał, żeby zachował 1 do 1 na przykład linkowanie wewnętrzne, rozłożenie nagłówków porządkowych H, zawartości above the fold, a przynajmniej żeby nie doprowadziło to do jego aktualizacja, jego modernizacja nie doprowadziła do tego, że którakolwiek z nowych mechanik zaimplementowanych w nowym layoutie może negatywnie oddziaływać na wyniki i to jest proces, który pochłania nawet kilkadziesiąt godzin, upilnowanie tego, żeby wszystko poszło dobrze. Standardowo zaczyna się przepychanka między agencją, która pracuje nad rebrandem, z agencją SEO. Ta pierwsza często nie chce godzić się z rozwiązaniami mającymi zasadniczy wpływ na pozycjonowanie, bo niespecjalnie zdaje sobie sprawę z wyzwań, nie jest też w specjalnej relacji z tą agencją SEO, a gdyby proces modernizacji przebiegał sukcesywnie, to jest sklep rozwijał się z miesiąca na miesiąc, małymi krokami, to ktoś prowadziłby w tym sklepie testy, wdrażał małe aktualizacje, to każda ze stron miałaby do siebie większe zaufanie, miałaby czas, żeby się poznać, Zrozumieć swoje kompetencje i zrozumieć ostatecznie potrzeby konsumenta. Taki rebrand to też wątpliwej klasa inwestycja ze względu na braki w danych. Zwyczajowo rozwój e-commerce powinien przebiegać wraz z upływem czasu. Zakładamy jakąś hipotezę, robimy testy, zbieramy dane i wprowadzamy je w życie. Test daje albo nam pozytywny, albo negatywny feedback i na tej podstawie decydujemy na przykład, czy klawisz akcji zamów telefonicznie z listingu produktów w widoku kategorii rzeczywiście powoduje, że do sklepu zaczyna napływać więcej zamówień telefonicznych, czy też ostatecznie nie. Kiedy mowa o całkowitym rebrandzie, agencja, grafik, frontendowiec na ogół ma swoją zupełnie nową, oderwaną od rzeczywistości koncepcję na sklep i wszystko zaczyna się od nowa. A jako że to, czy klient kliknie w klawisz zamów telefonicznie, jest wypadkową całej oprawy graficznej interfejsu, to trudno powiedzieć, z jakim skutkiem ta mechanika zostanie przeniesiona na nowy layout. E-commerce, sklep internetowy powinien być rozumiany nie jako produkt, który wymienia się raz na 5 lat, to jest porzuca i robi zupełnie nowy. E-commerce to usługa. Rzućcie proszę okiem na rozwój czołowych przedstawicieli w swoich branżach. Porównajcie, powiedzmy, jak rok temu wyglądało Zalando i jak wygląda dzisiaj. Zmiany wydają się kosmetyczne, a jednak są ich tysiące. Jeśli połączyć je w całość, robią zasadniczą różnicę. Jednak, co ważne, doświadczenia użytkownika z Zalando są podobne, ponieważ wprowadzanie takich mikrozmian nie wpływa destrukcyjnie na użytkownika, nie powoduje, że koszyk, który był osadzony po prawej stronie sklepu, od teraz jest po lewej stronie i tak dalej. Zmiany są na tyle małe, że dla statystycznego klienta w zasadzie nieodczuwalne, a deweloperom, którzy pracują przy Zalando, gwarantują pełną, 100% kontrolę nad tym, jak sklep funkcjonuje wraz z upływem czasu. Liderzy nie wymieniają swoich layoutów co 2 lata. Serio. Tymczasem do zobaczenia, do usłyszenia. Mówił do Was Paku. Cześć!